Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy! Jesteście tam? Ha! Są dzieci ciężko, są! A wiecie co? My mamy nową kamerę.
Tak, mamy nową kamerę, za którą bardzo dziękujemy wujkowi Jonaszowi, tak?
Dziękujemy, dziękujemy. I wiecie co jeszcze? My się wybieramy dzisiaj w podróż. Prawda, ciociu Cieszko?
Tak, wybieramy się dzisiaj w podróż. Gdzie, Fućku?
Do Poznania.
Tak, Poznań to jest bardzo piękne miasto, prawda?
Ale wiecie, wiecie, z czego ja się cieszę najbardziej? Że, że jedziemy pociągiem. Lubicie jeździć pociągiem? Bo ja strasznie lubię. Ale wiesz co, ciociu Cieszko? Chyba bym wolał jechać taką ciufcią, ciu, ciu, taką wiesz co, tak stoi na stacji lokomotywa, ciężko, ogromna i pot z niej spływa. Taka by mi się podobała.
Hmm, rozumiem. Ale to będzie chyba lokomotywa elektryczna, wiesz?
Aha. No, dobre i to, prawda?
Ale wiesz co, Fućku?
No, co ciociu?
Przypomniała mi się taka historia, którą opowiedziała mi moja babcia Emilka, w której lokomotywa odgrywa ważną rolę. Taka parowa, ciu-ciu. Chcesz posłuchać?
Heh, no jasne, że tak.
Posłuchajcie i wy. Pewnej nocy pociąg pośpieszny mknął do Londynu. Pasażerką był nie byle kto, ale jej królewska wysokość królowa Wiktoria, królowa Wielkiej Brytanii, która rządziła Wielką Brytanią przez wiele długich lat. Oczywiście byli tam i inni pasażerowie, ale ona była w salonie i maszynista był bardzo przejęty, że wiezie takiego ważnego pasażera. W pewnym momencie, kiedy było już ciemno, nad ziemią unosiła się mgła. Maszynista zobaczył, że na torach stoi jakaś postać i wymachuje rękami, tak jakby chciała zatrzymać pociąg. Natychmiast pociągnął za hamulec. E, hamulce zazgrzytały. To nie byle co zatrzymać taką ciężką, wielką lokomotywę. Ona jeszcze przez długi czas się toczy, zanim tak naprawdę znieruchomieje na torach. Jak tylko to się stało, maszynista wyskoczył, żeby dowiedzieć się od tego człowieka, który zatrzymał pociąg, dlaczego, dlaczego to zrobił. Rozglądał się, chodził dookoła torów, ale nigdzie nie było nikogo.
Już miał się naprawdę bardzo rozłościć, że znalazł się y, ktoś, ktoś taki, kto, kto zatrzymał takiego ważnego pasażera, gdy poszedł kawałek, kawałek dalej w swoich poszukiwaniach i z przerażeniem zobaczył, że most na rzece, na który właśnie za chwilę miała wjechać jego ciężka lokomotywa z całą resztą pociągu, pociągu, był zupełnie zniszczony przez powódź. Musiało to się stać niedawno, bo nikt jeszcze o tym nie wiedział. Gdyby ciężka lokomotywa i cały pociąg wjechał na ten zniszczony most, wszyscy najprawdopodobniej zginęliby w odmętach lodowatej wody. Tak więc maszynista poczuł ogromną ulgę. Wszyscy zastanawiali się nad rozwiązaniem tej zagadki. Byli szczęśliwi, że pociąg jego pasażerów i tych ważnych, i tych mniej ważnych udało się uratować, ale nie mogli ro- znaleźć rozwiązania tej tajemnicy. Kim była ta, ta mm, dziwna, nieznajoma postać, która zatrzymała pociąg i uratowała im życie? Dopiero w Londynie, kiedy lokomotywa była już w remizie i trzeba było ją przygotować do kolejnych podróży, pomocnik ślusarski, który tam czyścił i przygotowywał tą lokomotywę, na soczewce jednego z reflektorów zobaczył ćmę. Ćmę, która musiała uderzyć w ten reflektor i machać skrzydełkami, co w oparach nocy w połączeniu z mocnym światłem reflektora musiało dać taki obraz, że po prostu ktoś stoi na torach i macha rękami i zatrzymuje ten pociąg. Pomocnik ślusarski został wezwany na audiencję do królowej Wiktorii. Pokazał jej ćmę, którą znalazł. Teraz tę ćmę można oglądać w Muzeum Brytyjskim i jest jednym z najbardziej y, obleganych i chętnie odwiedzanych eksponatów. I to już wszystko. To już koniec tej historii.
Ha! To już koniec, ciociu Cieszko.
No.
Ale to się, to się cudownie złożyło, że ta, że ta ćma akurat wtedy uderzyła w ten reflektor i mogła uratować tyle ludzi, prawda?
Tak.
Jakby, jakby ktoś czuwał nad tym pociągiem, prawda?
Tak, Fućku. Chociaż oczywiście jest wielu ludzi, którzy uważają, że to był tylko y, szczęśliwy zbieg okoliczności, że to był przypadek. Ale ja wolę wierzyć inaczej. Wiesz, mówi się, że są ludzie, którzy żyją tak, jakby cuda w ogóle nie istniały. A są też tacy, którzy uważają, że świat jest pełen cudów. I ja wolę być w tej drugiej grupie, wiesz?
Ha!
To ja sobie jeszcze o tym pomyślę. I mam też nadzieję, że dzisiaj ktoś będzie czuwał nad naszym pociągiem.
Tak, Fuciku. Do zobaczenia.
Do zobaczenia! Do zobaczenia!